Hej, czy ktoś wie, czemu jestem taki samotny? Czemu niby taki samotny? O co tobie teraz chodzi? O co niby mu chodzi? To przecież jest takie proste, że aż wiem, co mamy robić. A ty, Vivi, to my się przecież to ty mu dałaś kiedyś szansę, że byś go kochała, ale teraz nie. Dlaczego już go nie kochasz, a kochasz? To nawet nie o to chodzi, chodzi, chodzi ci. Tylko trzymam tylko ciebie i luferka. A Vivi to, co niby nie jest twoją koleżanką, o co ci chodzi? No właśnie nie jest, bo to jest właśnie to, że on miał kiedyś operację. Jaką? Znów operację kręgosłupa, czy czego tam ma? Tak, mam kręgosłupa operację, a ty się nie martwiłaś. Co? To jak mogłaś mu nie pomóc? To nie jej wina jest, tylko dlatego, że nie chciała po prostu z nim być. Ale ja nie chciałam i bardzo cię przepraszam. Ale nie wiesz, teraz nie masz za co go przepraszać. To przecież nie jest twoja wina. Nie wiesz, czy to jest jej wina. Może i jest, a może i nie. W razie to już nie ma znaczenia. Było i się skończy. Bo to ja nie wiedziałam, że on ma operację kręgosłupa czy tam czego. To nie jest żadnego z nas wina, że ty nie wiedziałaś, że tam nie chciałaś mu po prostu pomóc. Ja przecież wszystko wiem, jak to z nami w końcu jest i nie wiecie, co się teraz dzieje.